Siema! Dzisiaj zabieram was na kolejny odcinek Testuję Sochaczew, a sprawdzimy dzisiaj z okazji tego, że musimy siedzieć w domu, zestawy na wynos. Zobaczymy, jak ta seria poleci i czy w ogóle jest sens to kręcić, ale mam dobre przeczucia. A więc dzisiaj odcinek planowany od dawna, czyli testuję Sochaczew i lunche. Zobaczymy, jak diety pudełkowe smakują w Sochaczewie i czy da się nimi w ogóle najeść. To, co dostałem od pani, to trzydaniowy posiłek na dziś. A w menu mamy ryż zapiekany z jabłkiem, cynamonem i kruszonką. Kaszotto bulgur z kurczakiem, suszonymi pomidorami, oliwkami, kaparami i świeżym szpinakiem. To trzeba sobie zagrzać. Naleśniki gryczane z szynką i porem na ciepło. Dobra, dzisiaj pani nie chciała za dużo mówić, ale obiecała, że jak jutro przyjadę, to coś powie. Mówi, że chce się przygotować, także docenimy to. Jest to zestaw na 1500 kalorii. Zobaczymy, czy dla człowieka o dużej masie starczy to na cały dzień. Czy będę chciał dojadać, czy nie. Chociaż wiem, że to pierwszy dzień takiej diety pudełkowej, także zważywszy na ilości i kaloryczność, może być mało. Ale cóż, zobaczymy. Jest godzina 11, także myślę, że możemy zacząć próbować drugie śniadanie. Na drugie śniadanie mamy ryż zapiekany z jabłkiem, cynamonem i kruszonką. Na ciepło lub zimno. Także ja, z okazji, że nie mam mikrofalówki, szamię na zimno. Z góry wygląda zupełnie jak szarlotka, aczkolwiek rzeczywiście jest ryż pod spodem. Całkiem dobre. Zobaczymy, na jak długo starczy tej energii. Dzisiaj nie mam w planach jakichś wielkich wojaży. Zresztą chyba wszyscy mamy siedzieć w domu. Ja podjechałem po to, bo akurat musiałem i tak paczkę odebrać z miasta, a że nie mieszkam najbliżej miasta, to jakoś zawsze zobaczyłem jakiegoś człowieka. Całkiem smaczne. Takie wydaje się dosyć zdrowe. Jak to jesz, to czujesz się zdrowiej. <clears throat> Zobaczymy, jak na długo starczy, a ja wracam do pracy.
I tym szybkim cięciem montażowym dochodzimy do godziny za 15 druga, czyli lunchu, obiadu, jak tam kto woli. A na obiad kaszotto bulgur z kurczakiem, suszonymi pomidorami, oliwkami, kaparami i świeżym szpinakiem na ciepło. Instrukcja głosi, że powinienem to sobie podgrzać w mikrofali, ale u mnie na wsi nie ma mikrofali, także wcinam na zimno, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak to podgrzać. Jeśli chodzi o poprzedni posiłek, no to standardowo zjadłbym ciut więcej, no ale po to jest dieta i fitpaki, żeby chyba schudnąć, także zobaczymy, jak długo będzie trzymać obiadek. W smaku całkiem smaczne, także niczego sobie. Świeży szpinak, oliwki, suszone pomidory i kurczak.
Ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna.
No dobra, to jeśli chodzi o obiad z trzydaniowego cateringu, raczej to będzie obiad. Kaszotto dosyć sycące, bardzo smaczne. W instrukcji jest dopisane, żeby pić 3 litry wody, także popijamy. Ogólnie kaszotto bardzo dobre, smaczne. No i porcja całkiem sycąca, także sądzę, że nie będzie to zły wybór. Aczkolwiek co ma zrobić ktoś bez mikrofali? I tym oto sposobem dochodzimy do godziny 19, gdzie zostało mi ostatnie pudełko. I to są naleśniki gryczane z szynką i porem. Teraz zobaczymy, jak to smakuje. Całość bardzo smaczna. W tych pakietach wszystkich przygotowujemy swoje śniadanie. Ze względów technicznych i kulinarnych. Podobno ciężko jest zrobić kulinarnie śniadanie, które można sobie odgrzać. Całość, mimo tego, że wcinam to na zimno, a połowę tego, 3/4, 2/3 z tego powinienem zjeść na ciepło, to i tak jest smaczne.
Ale szczerze mówiąc, cały dzień chodzę głodny. Ja się pomęczę jeszcze parę dni z tymi pudełkami. Zobaczymy, o co tu chodzi. A wam, jeśli się podobał ten odcinek, dajcie znać w komentarzach, czy kontynuować takie serie podczas tej całej pandemii. No i cóż, zostawcie łapę w górę, jeśli wam się podobało, kliknij przycisk subskrybuj i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!